Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego mimo tysięcy powtórzeń wznosów bokiem Twoje barki wciąż nie wyglądają tak, jakbyś sobie tego życzył? A może wydaje Ci się, że klasyczne wznosy bokiem wcale nie są takie skuteczne, jak wszyscy mówią po prostu. A może po prostu Ci się znudziły? To też jest ok. Dziś pokażę Ci, dlaczego to ćwiczenie może nie przynosić oczekiwanych rezultatów oraz pokażę Ci trzy zupełnie inne wariacje wznosów bokiem, w których się po prostu zakochasz, które nie tylko pomogą Ci lepiej poczuć pracę mięśni, ale również maksymalnie zwiększą efektywność Twojego treningu. Gotowy? No to zaczynajmy. Pamiętam, jak na początku swojej przygody z siłownią wykonywałem klasyczne wznosy bokiem w staniu. Myślałem, że to idealne ćwiczenie na środkowy akton mięśnia naramiennego, ale z każdym treningiem czułem, że coś jest nie tak. Zamiast barków bolały mnie plecy oraz kaptury, bo doszedłem do szesnastu kilogramów hantli, czy tam nawet osiemnastu, a sam ruch wydawał się bardziej chaotyczny niż kontrolowany i po prostu zacząłem kminić, myśleć. I problem tkwił w technice, a raczej w tym, że przy cięższych obciążeniach, przy większych hantlach zaczynałem oszukiwać, bujając ciałem, zamiast precyzyjnie angażować mięśnie barków i to się zrobiło bardziej takie ćwiczenie wielostawowe, że tak powiem. I wtedy odkryłem inne sposoby na wykonywanie tego ćwiczenia, które zrewolucjonizowały mój trening barków i dziś po prostu podzielę się z Tobą tymi wariacjami tych wznosów bocznych. Pierwsza wariacja nie będzie za bardzo się różnić od zwykłych wznosów bokiem, bo to, jest, to są po prostu wznosy bokiem hantlami w oparciu o ławkę ustawioną pod kątem sześćdziesięciu stopni. Co tutaj robisz? Siadasz lub stajesz przy ławce lub po prostu na kolanach się na tą ławkę wchodzisz, opierasz klatą się o oparcie skos ławki sześćdziesiąt stopni i wykonujesz klasyczne wznosy bokiem hantlami, jak gdyby nigdy nic. I brzmi prosto, brzmi zwyczajnie, ale właśnie dzięki tej małej zmianie, czyli oparciu ciała, eliminujesz możliwość oszukiwania. Twoje ciało jest stabilne, a ruch staje się bardziej kontrolowany. I to jest po prostu idealne rozwiązanie, kiedy masz tendencję do bujania się podczas zwykłych wznosów w staniu lub po prostu już masz hantle dwadzieścia kilo w górę i po prostu nie da się tego robić stojąc w miejscu. Dlaczego to działa? Stabilna pozycja sprawia, że cała siła idzie w mięśnie naramienne, a nie w plecy czy inne partie ciała. Dzięki temu lepiej czujesz pracę mięśni, a efekty są widoczne szybciej i po prostu bardziej się czujesz zmotywowany, żeby robić to ćwiczenie. Druga opcja to wznosy boczne na maszynie. Może wydawać się, że maszyny to droga na skróty, jak często ludzie mówią, albo że maszyny są dla debili, jak to słyszysz w internecie. Różne są po prostu opinie, ale uwierz mi, w tym przypadku maszyna daje coś, czego nie zapewnią Ci hantle, ani nawet wyciąg. Kiedy wykonujesz to ćwiczenie na maszynie, napięcie mięśniowe jest stałe przez cały czas ruchu. Przez cały ruch masz stałe napięcie mięśniowe, ale nie, a nie tylko w górnej fazie, jak to ma miejsce hantlami, albo nie tylko w dolnej fazie, jak to ma miejsce na wyciągu. I maszyna eliminuje również problem ze stabilnością, dzięki czemu możesz skupić się wyłącznie, tylko i wyłącznie na pracy barków. To doskonała opcja, jeśli chcesz precyzyjnie trenować mięśnie naramienne, zwłaszcza gdy masz problem po prostu z tradycyjnymi wznosami bokiem. I ostatnia wariacja to są wznosy bokiem na linkach na wyciągu. Trzecia wariacja to właśnie są te wznosy bokiem na linkach. Tutaj masz ogromne pole do eksperymentowania z ustawieniem wyciągów, jakby z wysokością tego wyciągu. Jednym z najlepszych wariantów uważam jest ustawienie wyciągu na wysokości biodra lub na wysokości kieszeni od Twoich spodni. Dlaczego? Bo ten ruch pozwala na trenowanie mięśnia naramiennego, gdzie największy opór występuje, gdy mięśnie naramienne są mocno rozciągnięte, czyli gdy rękę masz przy nodze. I to ćwiczenie jest szczególnie efektywne, jeśli zależy Ci na hipertrofii środkowego aktonu mięśnia naramiennego. Po pierwsze, bez obawy, że będziesz czuć kaptury i po prostu to ćwiczenie inaczej rozwinie Twoje mięśnie, bardziej w częściach dystalnych, tu są części centralne i tutaj na przykład od zwykłych wznosów bokiem Ci najbardziej te mięśnie rosną, a z kolei bardziej tutaj przy tych częściach dystalnych, jeżeli robisz te wznosy bokiem, gdzie masz opór w największym rozciągnięciu, to nasz bok barku dos- doświadcza hipertrofii pośredniczonej rozciąganiem, czyli po prostu przez to, że rozciągasz ten mięsień, on rośnie bardziej tutaj w tych częściach położonych bliżej przyczepu mięśni i po prostu ten bark rośnie inaczej i nie ograniczają cię kaptury. Prędzej by cię ograniczył tutaj przy tym ruchu mięsień nadgrzebieniowy, ale też wątpię, żeby to było problemem. Więc to ćwiczenie jest efektywne i polecam spróbować. Jak raz je zrobisz, to przysięgam Ci, że już, już nie ma odwrotu, już będziesz całe życie chcie, chcieć cisnąć to ćwiczenie. Przysięgam, musisz to samemu sobie spróbować. I gdy ja zacząłem wdrażać te trzy wariacje na zmianę, teraz na przykład robię z, z, w oparciu o ławkę i właśnie te na linkach, a ostatnio robiłem na maszynach, jeżeli w innym planie. Po prostu gdy wdrożyłem te wariacje, zacząłem zauważać różnicę. Przede wszystkim koniec z bujaniem ciała, koniec z bólem kapturów, koniec z bólem pleców albo pompy na kapturach. Barki zaczęły wyglądać pełniej, a ja poczułem, że w końcu robię coś dobrze i że w końcu robię postępy. I te zmiany nauczyły mnie, że czasem nie chodzi o to, ile powtórzeń zrobisz, ale o to, jak precyzyjnie wykonujesz każde z nich i czy wybierzesz dobre ćwiczenia. I technika i wybór odpowiednich wariantów ćwiczeń to klucz do sukcesu. I żeby nie było, ja nie skreślam zwykłych wznosów bokiem, one też są spoko, jakby też, też je czasami od czasu do czasu wykonuję, zależnie od, od planu treningowego, ale jakby jeżeli wkurza cię to, że bolą cię kaptury, że te bary nie rosną, że po prostu coś tutaj nie gra, to głupim by trzeba było być, żeby robić w końcu ciągle to samo i oczekiwać tych samych rezultatów. I wtedy po prostu trzeba wprowadzić jakąś zmianę i tutaj Ci właśnie przychodzą trzy wyżej wymienione wariacje, które możesz wprowadzić, jeżeli masz problem z bocznym aktonem mięśni naramiennych. Podsumowując, jak widzisz, klasyczne wznosy bokiem to tylko jedna z wielu opcji. Jeśli czujesz, że Twoje barki potrzebują nowego bodźca, jak mówiłem przed chwilą, Spróbuj wznosów bokiem w oparciu o ławkę, na maszynie lub na linkach. Każde z tych ćwiczeń może znacząco poprawić Twoje rezultaty. No więc to było na tyle z mojej strony. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, koniecznie zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami, a ja się żegnam. Do następnego.